Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę mieć jazdę, ale moi drodzy, nie na Scarlett. Tak, tak jak Wam obiecałam w ostatnim filmie. Yy, nie, chyba nie w ostatnim, ale jak była zmiana stajni tutaj, to obiecałam Wam, że kupię sobie drugiego konia. I za mną stoi Prima. Prima, czyli mój nowy koń, tak. To właśnie Primka. Dziś będziemy mieć na niej jazdę. Ona ma dopiero pięć lat, więc jest bardzo młoda. Jej wzrost to około metr sześćdziesiąt m. Jej rekord skoku w korytarzu to, uwaga, metr trzydzieści m, a z jeźdźcem metr dziesięć m. Mam już ją od dwóch dni, ale jeżeli chodzi o dzisiejszą jazdę, to będzie ona troszkę inna. Bo w stajni Jorvik zaczęły się dni otwarte stajni Jorvik, czyli taka, takie, taka jakby impreza, uroczystość stajni Jorvik, powstania stajni Jorvik. I teraz nie można skakać, ponieważ na dniach otwartych stajni Jorvik jest samo ujeżdżenie. No, chyba że czasami są jakieś wyścigi crossowe, ale to czasami. Yy, jeśli ktoś chce no, pojeździć, no to trzeba po prostu jechać na te trening wyjazdowy. Ale ja dopiero Prima jest ze mną od dwóch dni i pomyślałam sobie, że wsiądę na nią tutaj, na tym ujeżdżeniowym placu, ale jest bardzo dużo osób, więc tam tylko trochę się rozstępujemy, pokusujemy i pogalopujemy. I myślę, że będę mogła pójść w teren tutaj taki mały. Tak jak Wam też obiecałam ten terenik, że pójdziemy się tu przejść, to trochę tu po okolicy się przejdziemy. Tak myślę, że tak możemy zrobić. Nie mogę się już doczekać tej jazdy. Myślę, że, nie że będzie fajnie, bo Prima z tego co wiem raczej nie bryka, ale jest też płochliwym koniem, no to może się czegoś spłoszyć, ale jak przyjechała, była bardzo spokojna, więc myślę, że nie może być aż tak źle. Tam ona sobie stoi, bardzo kochany konik. Okej, już po nią idę. Primka, cześć! Mój kochany konik, to co? Idziemy? Tak? Tak. Tutaj prezentuje się Wam Primka. Ona jest właśnie koniem Sele, znaczy koniem rasy Selle Francis. Okej, idziemy. Czyszczonko, kopytka. Ojeju, tak pięknie robi. Siodłamy.
Okej, teraz już siadam. Dobry koń. Okej, jedziemy na plac. Na razie będzie stęp. Na plac jest taka nawet krótka droga. Okej, moi drodzy, już jesteśmy, jak widzicie, jest bardzo, bardzo dużo osób. Na serio bardzo dużo osób. Za chwilę też zaczniemy sobie kus, bo szliśmy pięć minut, więc jeszcze sobie tak z pięć postępujemy i zaczniemy kus, żeby dobrze się w miarę rozgrzać do tego terenu. Bo wiecie, no tu jakby w terenie są inne sytuacje niż tutaj. Teraz Primka jest bardzo grzeczna w tym kusie. Jak dużo osób tutaj jest. Odpoczynek przed stęp, przed galopem. I tutaj już zaczynamy sobie galop. Hop, dobry koń. Tak, jedziesz. Moi drodzy, pójdziemy teraz w teren, bo tam jest tak dużo osób, że po prostu no nie damy rady. Ja na nią już wsiadam i jedziemy. Chwila stępa, chwila kusa i galop. I wracamy. No to też nie może super długo trwać, bo wiecie, Primka dopiero jest pierwszy dzień w tej stajni, więc nie chcę, żeby jakoś super się wszystkiego bała. Jeżeli będzie się czegoś bała, no to nie będziemy iść w tamto miejsce, nie chcę jej na pierwszy dzień męczyć. Dobra, to w sumie wsiadam. Primcia, uspokój się, Primka, per. I jedziemy. Okej, wsiadłam na Primę Baryli. Na Primkę wsiadłam, tak, na Primkę wsiadłam. Już sobie stępujemy i zaraz już jedziemy. No tu też jest bardzo dużo osób, ale jest na pewno lepiej niż na placu, bo po prostu większość osób skupia się teraz na ujeżdżeniu. Na razie Primeczka, na razie się niczego nie boi. Tu też sobie kusujemy. Ała, uderzam li- o liście. Ale no dobrze, kusujemy. O! Hop. Tutaj, o, już galopujemy. Dobry koń, tak. Spokojnie, Primka, super. Ale ci ekstra idzie ten galop. Brawo, Prima, ale super, tak, dawaj.
Dobrze, Primka. Prrrt. I już sobie kusujemy. Primka była bardzo, bardzo grzeczna, to było widać. Naprawdę nie brykała, jechała super. Mieliście dosyć sporo nagrań z galopu, ale myślę, że, że spoczko wyszło. Tutaj musimy się zatrzymać, uważać, bo teraz jakieś wyścigi są i biegają. Primka, nie, nie idziemy. Musimy tu przepuścić. Dobra, możemy iść już. Okej, moi drodzy, już rozebrałam Primkę i będę kończyć ten film.
Dobrego.
Dobrego dnia, nocy lub wieczoru. Trzymajcie się i pa!